Teraz Wam opowiem o sytuacji, odnosząc się ciągle do tej metafory, którą wykorzystywałem wcześniej, która być może jeszcze jest przed nami. Dotarliśmy do tego miasta, gdzie mieliśmy ten warsztat, zreperowaliśmy samochód, trochę jest pobijany, ale jeździ i wyjeżdżamy stamtąd. Opuszczamy miasto pełne frustratów, rozbitych wraków, samochodów, ludzi, którzy nie mają nadziei i jedziemy ku jakiejś przyszłości, którą wskazuje nam lider. I teraz co możemy robić dalej, żeby utrzymać przez ten czas takiego dojazdu do takiej normalności, do wyjazdu na taką autostradę, naprawdę autostradę, co możemy robić, żeby utrzymać motywację ludzi, żeby oni ciągle czuli, że są potrzebni, że ich działanie ma sens. Po pierwsze, przede wszystkim pokazuj pozytywną perspektywę. W poprzednim odcinku o tym mówiłem, że złe prognozy same się ziszczą. Ludzie nie potrzebują ich znać. Oczywiście mówimy ludziom prawdę, ale prawda jest taka, że my musimy tworzyć pozytywne scenariusze. Ludzie potrzebują pozytywnych scenariuszy, co nie oznacza, że mamy ich okłamywać. Jeżeli masz jakieś obawy jako lider, czy jako szef zespołu, to niestety obawy musisz zachować dla siebie. Oczywiście możesz się podzielić z jakąś jedną osobą, ale na tym polega samotność lidera właśnie, przywódcy, że niestety pewne rzeczy musi zachować dla siebie. Musi z tym żyć. Ludzie czasami myślą, że przywódcy, liderzy dostają pieniądze za nic. Prawda jest taka, że właśnie dostają pieniądze za to, co robią teraz, jeżeli robią to dobrze. Jeżeli lider działa efektywnie w takiej sytuacji, to znaczy, że jest wart pieniędzy, które mu płacono wcześniej. Że to warto było w niego zainwestować. Obawy zostawiaj dla siebie. Oczywiście możesz z tym iść do księdza, do psychoanalityka, do najbliższego przyjaciela, ale zespół potrzebuje pozytywnych scenariuszy. Pokazuj im przyszłość, pokazuj im nowe rozwiązania, które pozwolą im żyć. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Wyobraź sobie, że jesteś trenerem rekordzisty świata w skoku o tyczce. Obecnie rekordzistą świata w skoku o tyczce jest Armand Duplantis, skacze 6 metrów chyba 17 centymetrów, bardzo wysoko. No i wiadomo, jak wygląda praca z takim Duplantisem. Przez cały rok, przez 2 lata trener z nim pracuje. Wykonuje jakiś plan treningowy i nagle jest olimpiada. Duplantis staje na rozbiegu, przychodzi do niego trener i mówi: słuchaj, generalnie tak, masz tam, zawiesili twoją poprzeczkę na rekordowej wysokości, ale wiesz, nie musi ci się udać. Możliwe, że ci nie wyjdzie. Co prawda, żeśmy przepracowali ostatnie 2 lata porządnie, ale wiesz, to różnie jest. Może twoja psychika nie wytrzyma, może ty nie wytrzymasz. Mam trochę obawy, czy wszystko poszło w ostatnim okresie dobrze. A wiesz, co się może jeszcze stać? Może tak jak Monika Pyrek pęknie ci tyczka i spadniesz na zeskok i złamiesz sobie bark. Nawet może będziesz na wózku jeździł. No, generalnie bierz tyczkę i zasuwaj. Na pewno ci się uda.
Taki komunikat, to, że jego trener miał w głowie jakieś obawy, to jest rzecz oczywista. Nikt nie jest pewny, ani żaden lider, ani trener, że na pewno wszystkie dobre scenariusze się ziszczą. Ale prawda jest taka, że jeżeli chcemy, żeby się ziściły, to ludzie, do których jesteśmy posłani, muszą usłyszeć od nas pozytywny komunikat, pozytywne przesłanie, pozytywny plan na przyszłość. Nie byłoby rekordu świata Duplantisa, może by skakał 2 metry. Wiecie, to jest... Skakanie o tyczce to jest w ogóle szaleństwo. Nie będę tego rozwijał, ale tyczka ma 5 metrów, 4 cm szerokości, jest zrobiona z włókna szklanego. 5 metrów, 6 metrów 17 centymetrów to jest mniej więcej wysokość domu jednorodzinnego. Wyobraźcie sobie gościa, który odbija się na tyczce i skacze. To jest wariactwo. Gdyby ktoś go nie zmotywował odpowiednio, może by skoczył 2,5 metra i powiedział: o super, skoczyłem 2,5 metra, jest rekord świata. To i tak jest nieźle, 2,5 metra, ludzie. 2,5 metra skaczą skoczkowie wzwyż. Skok o tyczce ponad 6 metrów w górę, na tyczce, która ma 4 cm. Tylko dlatego, że trener mówi mu pozytywną informację. Nie dlatego, że mówi mu o swoich obawach. Jak macie jakieś obawy, zachowajcie je dla siebie. Wysoką motywację zespołu możecie uzyskać tylko poprzez otwartą i szczerą komunikację. To jest teraz taki czas, nawet jak żeście do tej pory tego nie praktykowali, że możecie włączyć ludzi w obieg informacji w firmie. Dawajcie im maksymalnie dużo informacji, maksymalnie dużo, może nie wszystkie, bo nie wszystko jest potrzebne, żeby dla nich sytuacja była jasna, ale tylko wszystko, co możecie, przekazujcie ludziom. To jest budowanie zaangażowania ludzi. Oni będą wiedzieli, w jakiej są sytuacji i będą się bardziej angażować w zadania, które przed nimi stawiacie. Ken Blanchard, wspomniany wcześniej przeze mnie autor książki Przywództwo sytuacyjne, między innymi, albo jednominutowy menedżer, powiedział coś takiego. Pracownicy pozbawieni dokładnych informacji nie mogą działać odpowiedzialnie. Pracownicy mający dostęp do dokładnych informacji czują się zobowiązani do odpowiedzialnego działania. Dawaj swoim ludziom informacje. Przekazuj im wszystko, co tylko możesz. Stosuj otwartą komunikację. Przekazuj dobre newsy. Mów o bieżących małych sukcesach, bo ciągle coś dobrego się dzieje. Nie jest tak, że nawet w takiej trudnej sytuacji jak dzisiaj nie ma nic dobrego. Każdego dnia znajdziesz coś dobrego. Jakąś dobrą wiadomość, która przebije się przez ten chaos informacyjny, przez tą masę złych wiadomości podawanych przez media. Ale kluczem do tego, żeby do uzyskania wysokiej motywacji tak naprawdę, do uzyskania wysokiej motywacji pracowników jest zmiana kultury organizacyjnej. Ja wspomniałem w pierwszym odcinku, że jakby clue naszego tego szkolenia to jest i tego, co ja mam do powiedzenia, to jest przekonanie, że tylko samo przywództwo, taka kultura, która się cechuje samoprzywództwem, ten model opisany jest w książce właśnie Przywództwo sytuacyjne Kena Blancharda, że tylko samo przywództwo powoduje, że ludzie są zaangażowani. I właśnie dzisiaj jest taki moment, żeby przekazać informacje, ludzie się wtedy angażują i korzystają z tego samoprzywództwa. Co konkretnie robić w takiej sytuacji? Pamiętasz, jak mówiłem w pierwszym odcinku, że lider powinien mieć swoją historię. Pamiętaj o tym, że ty musisz tą historię toczyć cały czas, mówić o niej. Więc po pierwsze, ciągle przypominam o tym po raz kolejny, modyfikuj ją, ale cały czas przedstawiaj pozytywną, dobrą historię, narrację. Ludzie potrzebują jasnego przekazu. Donald Miller mówi w swojej książce o skutecznym prowadzeniu marketingu, że mózg przyjmuje tylko poukładane w formie opowieści komunikaty. Ludzie nie będą przyjmowały chaotycznych informacji od siebie, przyjmą od ciebie jakąś historię. Twórz im to historię. Mów im prawdę. Spotykaj się z nimi na spotkania, przekazuj im bieżące informacje. Uczyń z tego jakiś rytuał. Jeżeli coś się dzieje na rynku, coś nowego w naszym otoczeniu, spotykaj się i tłumacz tę sytuację. Dostosowuj ją do tej narracji, którą stosujesz. Niepewność zabija w ludziach motywację. Jeżeli czegoś ludzie nie wiedzą, czują się coraz bardziej niepewni. Nie zostawiaj ich samych. Mówiłem w poprzednim odcinku, że dzisiaj jest potrzeba liderów obecnych. Dzisiaj masz być obecnym liderem. Dzisiaj nie możesz uciekać od odpowiedzialności. Dzisiaj jesteś obecnym liderem. Dawaj ludziom poczucie, że wiesz, dokąd firma podąża, że jest jakiś sens ich działania. Podsumowując, pokazuj pozytywną perspektywę, stosuj otwartą komunikację, przekazuj dobre newsy, na bieżąco mów o małych sukcesach i zmieniaj kulturę organizacji. O tym kilka słów powiem w następnym odcinku. Na koniec tego odcinka o przekazywaniu informacji proszę Cię, żebyś wykonał dwa proste zadania. Pierwsze polega na tym, żebyś przygotował dla swojego zespołu taką listę informacji istotnych z punktu widzenia tego, co się obecnie dzieje i w kontekście tego, co się dzieje w Waszej firmie. Sprawdź, co możesz przekazać swojemu zespołowi, przekazuj to w formie pisanej, to nie może być gdzieś między słowami, to musi być konkret. To nie może być coś takiego przy okazji. Oni muszą poczuć, że to jest przemyślane, że to są konkretne, prawdziwe informacje. Po drugie, zaplanuj spotkania regularne, być może codzienne, być może raz w tygodniu. Ta częstotliwość jest zależna tylko od ciebie, na których będziesz informował swój zespół o tym, co się dookoła dzieje i co się dzieje w waszym zespole.